Dalej, Krzysztof Urbański, Ethereum, czyli dlaczego nie w Europie, tak?
Dzień dobry. <clears throat> Moje nazwisko, tak jak napisane, Krzysztof Urbański. Reprezentuję tutaj L dwa Beat, która jest firmą zajmującą się oceną decentralizacji systemów L dwa. Będę o tym opowiadał za chwilkę, ale również dla przejrzystości warto dodać, że jestem członkiem Enterprise Ethereum Alliance, jak również delegatem właściwie, właściwie w większości, w większości systemów L dwa zbudowanych na Ethereum. A mówię o tym nie po to, żeby się chwalić, tylko żeby pokazać, że jestem bardzo stronniczy w moich poglądach odnośnie tego, gdzie jest przyszłość w krypto i w blockchainie, ale też, że jakby ja się tym zajmuję na co dzień. To jest coś, w czym żyję. I gdy mówimy o instytucjonalnej adopcji blockchaina, to, to musiałem pokazać I B M i to, co oni, to, co oni piszą o blockchainie, ponieważ oni byli świetni we sprzedawaniu blockchaina instytucjom. W dwa tysiące osiemnastym, dwa tysiące dziewiętnastym, to jest tekst z dwa tysiące osiemnastego roku, w dwa tysiące dziewiętnastym roku sprzedali swoje rozwiązanie Hyperledger Fabric właściwie wszystkim instytucjom, które, które, z których, z którymi ja wtedy rozmawiałem. Ale proszę zauważyć, że nie wiem, czy dzisiaj choć raz jakiekolwiek z tych rozwiązań było wspomniane. Bo mówiliśmy wielokrotnie, na przykład bardzo mi się podobało w przypadku dyskusji o obligacjach, gdzie, gdzie opowiadane były różne wdrożenia testowe i co chwila pojawiało się tam Ethereum, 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 czasami jakieś inne chainy. Jakoś Hyper, Hyperledger Fabric się, się nie pojawiał. I nic dziwnego, ponieważ I B M sam po zamknięciu ostatniego, ostatniego kontraktu rozwiązał swój zespół sprzedający ten system i, i on trochę taki jest teraz opuszczony. I nic dziwnego, bo moim zdaniem ta adopcja blockchaina przez instytucje wtedy trochę przypominała taki kult cargo. I tak jak plemiona polinezyjskie próbowały odtwarzać różne rzeczy, które robili żołnierze amerykańscy po to, żeby lądowały samoloty z zapasami, tak samo mam wrażenie, że instytucje próbują odtwarzać to, co się dzieje w świecie krypto, budują swoje blockchainy, swoje wallety, swoje eksploratory bloków, no tylko kurczę, ten kapitał się tam nie pojawia. Z jakiegoś powodu ludzie się nie rzucają, żeby, żeby z tych blockchainów korzystać, żeby na tych blockchainach coś budować. Tymczasem publiczne blockchainy, te, od których się wszystko zaczęło i tak naprawdę przez które tutaj jesteśmy, bo umówmy się, że spotykamy się tutaj i rozmawiamy o blockchainie nie dlatego, że jakaś instytucja wdrożyła sobie trwały nośnik na blockchainie siedem lat temu, ale dlatego, że Bitcoin i Ethereum nieprzerwanie ciągle zdobywają coraz więcej rynku. I Tutaj pokazuję, to jest lista chainów, na których z serwisu DeFi Llama, gdzie, który podsumowuje taką aktywność finansową na różnych, na różnych blockchainach. I tu również chciałbym zauważyć, że nie ma żadnego, żadnego blockchaina, który byłby postawiony na technologii Hyperledger Fabric. Za to jest generalnie dużo, dużo chainów i wydawałoby się, że, że tych chainów jest tak bardzo dużo i jednym z tych chainów jest Ethereum. Może największy, może pierwszy na tej liście, ale jest to jeden, generalnie jeden z wielu chainów i to jest moim zdaniem błędne myślenie, bo o Ethereum lepiej myśleć niż o jako jednym elemencie w takiej chmurze e, różnych sieci, jako o ekosystemie, który jest tworzony przez wiele sieci. E, I to jest coś, czym my się zajmujemy w L dwa Beat. My te systemy budowane na Ethereum oceniamy. W tym momencie mamy już, e, oceniamy już ponad sto pięćdziesiąt projektów, które są budowane, które są już zdeployowane na samym mainnecie, a w, a w sekcji upcoming tych, których się spodziewamy, żeby przyszły, że przyjdą niedługo, jest kolejne, kolejne sto. E, I o tym można myśleć jako o Ethereum, jako takim settlement layerze, jako tej, tej warstwie, do której inne chain, z której inne, na którą inne chainy zapisują swój stan i przez którą się komunikują, która zabezpiecza transakcje na tych, na tych wszystkich chainach zbudowanych powyżej i zapewnia bezpieczeństwo środków na tych chainach. Tu nie będę wchodził w detale, w jaki sposób jest to robione, ale decentralizację, jakby decentralizację i bezpieczeństwo takich chainów również można oceniać. I to jest coś, co między innymi my jako L dwa Beat robimy. I to, co było wcześniej wspomniane, gdzie Unia Europejska próbuje w jakiś sposób oceniać decentralizację, decentralizację systemów i bezpieczeństwo systemów, my również to próbujemy robić, ale próbujemy to robić proaktywnie. To znaczy zamiast tworzyć jakiś sąd, który po wielu latach oceni, czy dany system był zdecentralizowany, czy nie, my staramy się wytyczać reguły, które mówią, co musi być spełnione, żebyśmy mogli uznać taki system za bezpieczny i naciskamy na projekty, które, które te systemy budują, żeby zapewniły te techniczne gwarancje, które są potrzebne do tego, żebyśmy mogli uznać taki system za bezpie-, za bezpieczny. Nie będę wchodził teraz w szczegóły tych, tych pięciu aspektów, które my oceniamy, ale ważne jest to, że, jeże-, że jeżeli te aspekty są zapewnione, to Ethereum faktycznie gwarantuje bezpieczeństwo takiego systemu, a przynajmniej tych tokenów, tych środków, które na tym systemie są zabezpieczone. I tu dobrym przykładem, taki, dla, który lubię używać, takiego systemu, który właśnie w taki sposób działał, jest D Y D X, który był giełdą zdecentralizowaną, znaczy nadal jest giełdą zdecentralizowaną, ale postanowił wycofać się z systemu Ethereum, przenieść się na system Cosmos.
Mimo to, że ogłosili to odpowiednio wcześniej, w, w dniu, kiedy się wycofywali z systemu Ethereum i wyłączyli wszystkie swoje serwery, ponad czterdzieści milionów dolarów było cały czas za, ulokowanych w bridge'u, w takim kontrakcie zabezpieczającym wartość tych, tych asetów na, na blockchainie Ethereum. I mimo tego, że D Y D X nie, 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 nie utrzymuje już serwerów, które utrzymywały ten ruch na Ethereum, nic nie robi w tym kierunku, te wszystkie te pieniądze są bezpieczne, ponieważ można je wyciągnąć przez um, Ethereum. D Y D X tu nic nie musi robić, D Y D X nie musi zapewniać bezpieczeństwa tych, tych środków. Architektura, którą zastosowali od samego początku, która um, została zdeployowana na Ethereum, zapewnia bezpieczeństwo tych środków i to Ethereum zapewnia, że można je cały czas wyciągnąć. I wydaje mi się, że taki kierunek, to co ja promuję, że kierunek dla, do budowania własnych chainów poprzez te Layer dwa, to jest właściwy kierunek dla instytucji i co więcej jest to kierunek, który jest potwierdzony też już w praktyce. Najbardziej znanym tego typu, tego typu blockchainem jest z pewnością Base, czyli blockchain Layer dwa giełdy Coinbase amerykańskiej. Ten chain ma już, przechowuje asety wartości ponad dziesięciu miliardów dolarów i przynosi realne zyski Coinbase'owi. Tutaj jest wykres zysków miesięczny, jak widać one się ciągle jeszcze wahają, to trzeba pamiętać, że to jest nadal bardzo eksperymentalny projekt, nawet dla takiej firmy jak Coinbase, ale no myślę, że piętnaście milionów dolarów w jednym miesiącu to nie są zyski, którymi można pogardzić, ale wydaje mi się, że jeszcze większym zyskiem dla Coinbase'a jest to, że oni kontrolują ten ekosystem i oni wytwarzają w tym ekosystemie całą sieć podmiotów, które, które tworzą i dostarczają wartość ich użytkownikom. Co jakby, jeżeli potraktujemy Coinbase, bo Coinbase jest traktowany jako giełdę, ale jeżeli potraktujemy, że to jest taki internetowy bank, taki blockchainowy bank, to to jest bank, który dostarcza swoim klientom, tworzy ekosystem, w którym inni, inne podmioty dostarczają wartość dla ich klientów, bo inne podmioty typu Aave, typu Spark, typu Morpho budują na blockchainie Base, przez co klienci Base'a, Coinbase'a korzystają z tych, z tych protokołów, a Base zarabia na operowaniu samego chaina. I oni nie są jedyni. Ich śladem poszła giełda Kraken ze swoim blockchainem Ink. Ten blockchain Wystartował jakoś pod koniec zeszłego roku, chociaż fizycznie chyba, że publicznie premierę miał chyba dopiero w tym roku. E, I ten blockchain również już ma ponad osiemdziesiąt milionów dolarów. Warto zauważyć, e, co obecnie stanowi główną wartość zablokowaną na tym blockchainie, bo są to tokeny U S D T zero i K B T C. Oni ewidentnie, przynajmniej na razie, traktują ten swój blockchain jako e, warstwę transfer, transferu dla swoich klientów. Kraken ma bardzo dużo klientów, którzy e, robią settlement i rozliczenia za pomocą e, na przykład U S D T zero. No i naturalnym krokiem jest to, że skoro ich klienci i tak już tego używają, to mogą to robić, mogą wykorzystywać te środki na ich własnym blockchainie i oni będą to e, dalej rozwijać. Kolejnym interesującym moim zdaniem przykładem na e, system Layer dwa zbudowany na Ethereum jest Soneium, czyli blockchain firmy Sony. I początkowo jak usłyszałem o planach Sony na budowanie własnego blockchaina, to spodziewałem się, że będzie to projekt taki sam jak siedem lat temu, gdzie bardzo wiele firm wchodziło, się mówiło, w blockchain i robili jakieś albo N F T, albo jakieś eksperymentalne projekty z punktami lojalnościowymi, ale rozmawiałem z zespołem, który wdraża to w Sony i okazuje się, że nie, że oni, mają, oni myślą o tym bardzo nakierunkowane w stronę usług finansowych, które będą dostarczać swoim podmiotom. Po pierwsze, bo oni są całą, całą siecią podmiotów, które, które mogą z tych rozliczeń blockchainowych korzystać i chcą kontrolować sieć, na której to będą robić, ale też mają dostęp do całej masy klientów detalicznych, którzy będą korzystać z ich usług. Więc jakby Soneium paradoksalnie mniej obecnie rozwija się w kierunku projektów takich jak właśnie N F T, a, a bardzo dużo, bardzo dużo rozwijają w kierunku zdecentralizowanych finansów, w DeFi. Ostatni mój przykład to jest E Y, który od wielu lat rozwija swoją, nie ostatni, przedostatni przykład, który rozwija swoją własną sieć Nightfall. To też jest Layer dwa oparte o Ethereum. On jest o tyle ciekawy, że to jest Layer dwa z komponentem Zero Knowledge, co oznacza, że pozwala to tworzyć sieci, które są prywatne w zakresie transakcji, które są zawierane na danej sieci, ale stan, efekt tych transakcji jest potwierdzany za pomocą Zero Knowledge Proofs na sieci L jeden, czyli w tym przypadku Ethereum, dzięki czemu to pozwala na budowanie permissionless bridge i, i, i um, jak to powiedzieć po polsku, <laughs> narzędzi dostarczanych przez podmioty trzecie do dostarczania płynności, do na przykład tworzenia produktów, produktów DeFi'owych opartych o asety, które będą na, na takim prywatnym blockchainie opartym na Nightfall umieszczone. No i to jest wprost jakby oferta dla, dla klientów instytucjonalnych. Z takich ciekawostek na spotkaniu w E Y, gdzie byłem trzy tygodnie temu, Paul Brody zacytował, że według ich własnych wyliczeń, gdyby sam E Y settlement transakcji we, we, we własnych oddziałach rozwiązywał za pomocą stablecoinów, oni oceniają, że oszczędności tylko i wyłącznie wewnętrzne byłyby na poziomie około stu milionów dolarów rocznie. I to jest kierunek, w którym oni aktywnie rozwijają również technologię. I ostatni mój przykład to jest Deutsche Bank, który również wykorzystuje technologię Z K, w tym przypadku Z K Sync. I oni, to jeszcze nie jest, miałem nadzieję, że będzie oficjalne przed naszą konferencją, bo to jest gotowe już od co najmniej miesiąca, ale ewidentnie publiczne ogłoszenie będzie pewnie w przeciągu kilku, kilku tygodni. Oni również wybudowali własny Z K blockchain, tym razem nie prywatny, oni robią to na publicznym blockchainie do settlementu pomiędzy podmiotami. I to, to jest permissioned blockchain dla odmiany. No i to są przykłady sieci, ale największym chyba obecnie jakby kierunkiem rozwoju w tokenizacji assetów są tak zwane real world assets. I to się nie dzieje od wczoraj, jakby to się rozwija od co najmniej, co najmniej siedmiu lat. Rynek w zeszłym tygodniu przebiliśmy dwadzieścia miliardów dolarów z, zabezpieczonych w samych tych real world assets trackowanych przez R W X Y Z. Moim ulubionym przykładem, który zawsze będę powtarzał, chociaż to nie jest największy projekt tego typu, ale mój ulubiony projekt to jest Realty, który już od dwa tysiące osiemnastego roku tokenizuje nieruchomości w Stanach Zjednoczonych. I tych nieruchomości tokenizuje już na pewno ponad dwieście, co mniej więcej co tydzień pojawiają się nowe. Bardzo polecam ten, ten przykład, bo oni z wieloma problemami sieci Ethereum i generalnie tokenizacji asetów na blockchainie musieli się zmierzyć i wiele z tych problemów rozwiązali. Łącznie z tym, że oczywiście już jakieś nieruchomości się spaliły, musieli rozwiązywać kwestie ubezpieczeniowe, odpowiedniego, odpowiedniej rekompensaty dla token holderów takich nieruchomości i tak dalej, i tak dalej. Tak jak mówię, mój ulubiony projekt. Ale ważniejszym projektem na pewno jest to, co się wydarzyło w zeszłym roku, czyli BlackRock, który stokenizował swój fundusz B U I D L za pomocą Securitize'a. I to jest największy obecnie stokenizowany fundusz. I ciekawo, ciekawostką jest to, że zaraz po tym, jak, jak ten fundusz został stokenizowany, w sieci Arbitrum, gdzie ja w D A O jestem jednym z delegatów, mieliśmy program, jakby postanowiliśmy zdywersyfikować nasz, nasze treasury, nasz majątek D A O, właśnie w stronę jakichś R W A. Cele były dwa, jeden to dywersyfikacja asetów, chociaż on był mniej istotny, bardziej istotny było po jakby incentywizacja tego rynku R W A. I to jest program, który polecam uwadze, ponieważ D A O ogłosiło, że będzie kupować tego typu asety, a firmy takie jak właśnie BlackRock przez Securitize, albo Franklin Templeton, albo szwajcarski Sygnum Bank, albo Wisdom Tree amerykańskie aplikowały poprzez proposale na forum, przedstawiając swoje oferty do, do D A O z, ze swoimi propozycjami. I to, był w, to było w otwartym procesie, gdzie następnie komitet wybrany przez D A O analizował te oferty, negocjował warunki i ostatecznie zakupiliśmy, zakupiliśmy tych tokenów za wartość około trzydziestu milionów dolarów. Tyle, tyle w tym momencie posiadamy. Większość z tego jest w samym B U I D L, ale jak widać, B U I D L jest też składową wielu innych, wielu innych produktów, które też były oferowane. I w tym momencie D A O do marca, oczywiście mamy comiesięczne raporty z tego, jak ta inwestycja performuje i do, do marca tego roku zarobiliśmy już pół miliona dolarów na samej tej inwestycji. Obecnie jesteśmy w procesie drugiego dokupowania tych, tychże R W A za trochę mniejszą kwotę, tam bodajże około dziesięć milionów dolarów i znowu mamy kolejne, kolejną falę aplikacji. I tu chciałbym zauważyć, że z jakiegoś powodu się da. To znaczy nawet wydawałoby się poważne, konserwatywne, wielkie instytucje jak BlackRock czy Franklin Templeton nie tylko po pierwsze mogą oferować swoje produkty, nie tylko są w stanie zrobić produkty, które są stokenizowane, ale są w stanie wejść w interakcję z D A O po to, żeby znaleźć rynek dla swojego produktu i żeby, żeby wejść we współpracę z ekosystemem, bo ta współpraca idzie daleko dalej niż tylko samo zakupienie tokenów. No bo oczywiście sama tokenizacja tych real, real world assets to nie jest wszystko. Jakby to, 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 że mamy te same, to, to, te same rzeczy w tokenach. To jest fajne, bo jest wygodniejsze, bardziej dostępne, wie, wiele rzeczy optymalizuje, ale to jest tylko początek drogi, bo gdy takie, gdy takie tokeny R W A uznamy za zastaw pod emisję stablecoinów, to tworzy się koło zamachowe, które, które wytwarza dodatkowy popyt na to. I to, to się stało na przykład z właśnie BUIDL BlackRocka, gdzie w, w kilku już stablecoinach BUIDL stanowi zabezpieczenie pod emisję stablecoinów um, i jest całkiem popularnym zabezpieczeniem tychże stablecoinów. A stablecoiny, to jeżeli ktoś mnie pyta i mówi, że, że krypto ciągle szuka swojego product market fit, no to zawsze pokazuję tę tabelę, gdzie niezależnie od dnia Tether i U S D C zawsze mają dzienne wolumeny na poziomie pięćdziesięciu do sześćdziesięciu miliardów dolarów, a w dniach, w których się dzieje coś ciekawego, a zwłaszcza w weekend, jeżeli w weekend się dzieje coś ciekawego, na przykład prezydent Stanów Zjednoczonych powie coś, coś ciekawego na Twitterze, to wolumeny tych, tych stablecoinów często, często przekraczają ich market cap. I nierzadko się zdarza, że, że taki Tether robi dwieście miliardów dolarów. Dlaczego to jest popularne? Ponieważ wiele, o, oprócz spekulacji, e, w, zwłaszcza w Azji, ten, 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 tenże Tether jest stosowany jako narzędzie do settlementu pomiędzy, pomiędzy firmami, zwłaszcza transgranicznymi. I to już jakby to się dzieje, to jest koło zamachowe tak naprawdę Tethera. To sprawia, dlaczego Tether w ogóle ma taką, jest tak popularny, jak jest, ponieważ był używany do settlementu w Azji i nadal jest. I myślę, że to będzie zyskiwało coraz bardziej na popularności. Tutaj C E O Tethera to w ostatnich dniach, w marzec, opublikował, że, że w tym momencie szacują liczbę użytkowników Tethera na około czterysta, czterysta milionów na świecie i, i spodziewają się, że szybko dojdą do, do miliarda. I ja w to również wierzę. I tutaj kolejny tweet od Paula Ardoino, gdzie mówi, że setki firm i rządów będą wypuszczały swoje własne stablecoiny i to faktycznie jest coś, o czym zwłaszcza w tym roku słyszę nagminnie. Trzy tygodnie temu byłem na konferencji Digital, Digital Asset Summit w Nowym Jorku i tam wprost wszystkie instytucje mówiły, że tak, każdy bank chce tokenizować swoje aktywa i chce wypuszczać swoje stablecoiny. I to się stanie, czekają tylko na odpowiedni ruch administracji amerykańskiej, która to administracja amerykańska zdecydowanie do tego jakby dała wyraźny sygnał, że to będzie kierunek, w którym w którym również chce popychać amerykańską gospodarkę. To jest zdjęcie właśnie z tej konferencji sprzed miesiąca, gdzie jakby najważniejsze nie jest to, że Donald Trump nagrał oświadczenie na tę konferencję. Najważniejsze jest to, że za takimi symbolicznymi gestami, które są ważne, zwłaszcza w Stanach Zjednoczonych, idą konkretne czyny i konkretne akcje legislacyjne od samego, od administracji. Tutaj jest oświadczenie sekretarza skarbu Bessenta, który, jeżeli nie pomyliłem, który, który wprost mówi, że stablecoiny będą tym narzędziem, którymi Stany Zjednoczone chcą umacniać siłę dolara na świecie. To jest ciągle powtarzane przez, to jest szef doradców Donalda Trumpa odnośnie digital assets. I, i to się po prostu dzieje i, i, i zadzieje prawdopodobnie do końca tego roku. W, w kuluarach się mówiło, że, że oba, obie regulacje w Stanach Zjednoczonych spodziewane są jeszcze w drugim kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku. I za tym idą już konkretne oferty też od biznesu. Tu Visa w ostatnim tygodniu ogłosiła, że, że jest gotowa z konkretną platformą dla banków do wypuszczania własnych stablecoinów, czyli wszystkie banki, które miesiąc temu mówiły, że będą chciały publikować stablecoiny, teraz już mają jak za pomocą e, sprawdzonego, e, sprawdzonego dostawcy. I tu pragnę zauważyć, że, że również to się będzie działo na blockchainie Ethereum, z jakiegoś powodu nie Hyperledger Fabric. E, I tu na zakończenie, bo tu ciągle mówimy o dolarze i niestety ja no nie, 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 nie jestem optymistyczny, jeśli chodzi o, o tą dominację dolara w rynku krypto. Znaczy wydaje mi się, że, że ona już istnieje i będzie wyłącznie postępować, ale to nie jest tak, że to jest tylko dolar, bo stokenizowane euro też już mamy. I dlaczego ważne jest, żeby to właśnie było na publicznych blockchainach? Bo jak mamy na publicznych blockchainach stokenizowane euro, to projekty takie jak Aave, tutaj ten tweet to jest od Staniego Kuleczowa, czyli prezesa i założyciela protokołu DeFi Aave, który wczoraj pisał, że pierwszy raz się zdarzyło tak, że stokenizowane euro ma wyższe oprocentowanie w pełni płynne, na, na w pełni płynnej lokacie w Aave niż we wszystkich innych tradycyjnych instytucjach. I to się będzie działo, tego typu, tego typu rozwiązania rynkowe będą powstawały tylko wtedy, jeśli będą budowane, jeżeli te, dostarczymy możliwości i narzędzia właśnie na publicznych blockchainach, bo takie rzeczy by się nie mogły dziać na prywatnych blockchainach. To tyle ode mnie. Chciałbym Państwa zainteresować działalnością dwóch podmiotów, które reprezentuję. Jeden to jest Enterprise Ethereum Alliance.
które ma nowe otwarcie, tam się wymieniło kierownictwo i, i cała organizacja e, przeżywa reorganizację w tym momencie. E, Na pewno zachęcam do kontaktu i do, do e, śledzenia, a również L dwa beat kropka com, gdzie my staramy się śledzić decentralizację i bezpieczeństwo tychże systemów L dwa i dostarczać informacji, w jaki sposób je budować, żeby to było bezpieczne i żeby, i żebyśmy faktycznie mogli im ufać. Obecnie zdradzę nasz sekret, na sto pięćdziesiąt systemów żaden nie jest jeszcze w stanie, który my byśmy określali jako zadowalający, a myślę, że z dziesięć pewnie jest w stanie, który byśmy uznali za przejściowo satysfakcjonujący, całą resztę, całą resztę, resztę gorąco zachęcamy do poprawy, ale robimy to skutecznie i, i nawet nam to wychodzi i się udaje. To tyle. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Mieliśmy, ktoś chce skomentować, mieliśmy lokowanie produktu, ale bardzo fajnie. To znaczy